Przeżywamy w tej wspólnocie parafialnej jakże piękną i doniosłą uroczystość. Pięciu naszych braci alumnów trzeciego roku przyjmie dzisiaj sutannę, strój duchowny, który jest znakiem Chrystusowego kapłaństwa. Dokona się ten obrzęd w tej wspólnocie parafialnej, w tej świątyni, której patronuje Matka Boża Ostrobramska. To właśnie wysiłkiem tej parafialnej wspólnoty, motywowani wiarą, zostawili tutaj cząstkę swojej pracy, swojego trudu, oddania Panu Bogu i Kościołowi. Nie sposób nie wspomnieć pasterzy kapłanów tej wspólnoty parafialnej, świętej pamięci księdza prałata Zenona Majchra, budowniczego i pierwszego kustosza tej parafii, i jego następcę księdza kanonika Grzegorza Kowalczyka, który od 5 lat kieruje tą wspólnotą, cząstką ludu Bożego. Dzisiejsza liturgia słowa kieruje nasze myśli do starotestamentalnych wydarzeń. Mówi nam o zmaganiu się Boga i człowieka na przestrzeni historii zbawienia. Oto starotestamentalny prorok Abraham dostaje od Pana Boga obietnicę, że jego potomstwo będzie bardzo liczne. On stanie się ojcem wielu narodów, a jego potomkowie będą niczym gwiazdy na niebie, jak ziarnka piasku nad brzegiem morza. Uczyniona przez Pana Boga obietnica z ludzkiego punktu widzenia nie rokowała zbyt wielu nadziei na urzeczywistnienie. Abraham był bowiem człowiekiem w podeszłym wieku, a jego żona Sara już od dawna była bezpłodna. Jak zatem uwierzyć w obietnicę poczynioną Panu Bogu? Abraham nie waha się nawet przez chwilę. Jego wiara nie przeżywa żadnego zwątpienia ani kryzysów.
Podejmuje określone działanie, które mu zostało powierzone przez Pana Boga. W ten sposób ten starotestamentalny prorok daje nam wzór, jak należy Panu Bogu zawierzyć, jak odpowiedzieć na Boże Słowo, kiedy nadzieja była wbrew nadziei. Ale on pokazuje, że zaufał nieskończonej miłości Pana Boga, zaufał nieskończonej Bożej Wszechmocy. Mówi nam o tym również święty Paweł w dzisiejszym czytaniu, który stara się podkreślić, że to właśnie Abraham, do którego Bóg skierował swoje słowo, odpowiedział Bogu jako temu, który wskrzesza umarłych i powołuje do istnienia to, co nie istnieje. Wiara Abrahama jest dla nas wzorem, wzorem zaufania Panu Bogu, zachętą do tego, abyśmy poszli za głosem Bożej obietnicy, byśmy szli za głosem, który podpowiada nam nasza wiara. A nasza wiara mówi nam, abyśmy uwierzyli w dzieło zbawienia, które dokonało się przez Jezusa Chrystusa. Podkreśla to sam Chrystus w dzisiejszej Ewangelii, który mówi, że każdy, kto wierzy w Jezusa Chrystusa, powinien wyznać swoją wiarę, wyznać tak, żeby nie zapierać się Jezusa Chrystusa, dawać o Nim swoje świadectwo. Sam Zbawiciel mówi, każdy, kto wyzna wiarę we mnie przed ludźmi, ja również o nim będę pamiętał przed Bożymi aniołami. A każdy, kto się mnie zaprze, spowoduje, że również ja przed Bożymi aniołami się jego zaprę. Wiara w Jezusa Chrystusa, wiara w zbawienie dokonane przez Niego na drzewie krzyża jest bardzo wymagająca. Wiedzieli o tym apostołowie, którzy może z ludzkiego punktu widzenia chcieli nieco złagodzić wymagania. Bali się przecież, bo wiedzieli, że trwanie przy nauce Jezusa Chrystusa wiąże się niejednokrotnie z prześladowaniem, odrzuceniem, cierpieniem czy więzieniem.
Ale Jezus Chrystus mówi do nich, aby zaufali Panu Bogu, by oni nabrali odwagi, nazywa ich nawet przyjaciółmi, by w jeszcze większym stopniu mieli zaufanie do Jezusa Chrystusa. Bo dać świadectwo Jezusie Chrystusie to dać świadectwo wobec prawdy Ewangelii i mieć nadzieję, że kiedyś będziemy ze wszystkimi zbawionymi w niebie. Będziemy oglądać Boga twarzą w twarz, a już tutaj na ziemi, budując Królestwo Boże, będziemy uczestniczyć w tak cudowny sposób, otwarty na Boga, w tej radości, światłości i pokoju. Wielu było na przestrzeni 2000 lat istnienia Kościoła świętych, którzy pragnęli budować swoje życie na nauce Jezusa Chrystusa. Pragnęli budować swoją świętość i nie zawahali się nawet przez chwilę oddać swojego życia dla zasad, które wypływają z Ewangelii głoszonej przez Jezusa Chrystusa. Był wśród nich także i patron dnia dzisiejszego, współczesny święty, błogosławiony warszawski kapłan ksiądz Jerzy Popiełuszko, który słuchał Pana Boga, żył Bożym Słowem. Jego życie było odzwierciedleniem zasad wypływających z nauki Jezusa Chrystusa. Jednocześnie swoją męczeńską śmiercią potwierdził, że nie da się w sposób trwały budować swojego życia poprzez strach, kłamstwo i manipulacje. Oddał jako męczennik swoje życie, stając się dla nas wzorem zaufania i zawierzenia Panu Bogu. Święty błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko jest także patronem trzeciego roku naszych braci alumnów, którzy za chwilę przyjmą sutannę, strój duchowny i biret będący nakryciem głowy. Drodzy bracia, ta sutanna jest znakiem Chrystusowego kapłaństwa. Chociaż nie jesteście jeszcze kapłanami, ale starajcie się tym bardziej swoim życiem względem tego znaku okazywać swój szacunek.
Błogosławiony ksiądz Jerzy, wasz patron, powiedział kiedyś słowa, które zamieściliście w zaproszeniu na dzisiejszą uroczystość. Świętość nie jest czymś wyjątkowym. Świętość nie jest darem, który Pan Bóg daje wybranym. Świętość jest naszym powołaniem i obowiązkiem. Niech więc ta świętość według słów waszego patrona będzie waszym obowiązkiem, ale również i radością waszego życia. Niech będzie waszym powołaniem do tego, abyście uczyli się służyć Panu Bogu i ludziom dla własnego zbawienia, a także dla zbawienia tych, których kiedyś w przyszłości, mamy nadzieję, jako kapłani będziecie prowadzić. Drodzy siostry i bracia, uczestnicy tej eucharystycznej ofiary naszej modlitewnej wspólnoty. Tradycją naszego seminarium stało się, że obrzęd obłóczyn dokonuje się w różnych parafiach naszej diecezji. W tym roku gościmy tutaj, w tej pięknej świątyni sanktuarium, w tej wspólnocie parafialnej. I nie jest to dziełem przypadku, że pragniemy, aby przyjęcie stroju duchownego miało miejsce właśnie we wspólnocie parafialnej, bo wspólnota parafialna jest tym miejscem, gdzie bezpośrednio realizuje się Ewangelia, gdzie w sposób bezpośredni pod przewodnictwem kapłanów dokonuje się dzieło Bożego miłosierdzia, zbawiania człowieka już tutaj na ziemi. Poprzez głoszone Słowo Boże, sprawowaną Eucharystię, poprzez sprawowane sakramenty. Dziękując za naszą dzisiejszą wspólną modlitwę, dziękując za waszą wspólnotę, proszę was, módlcie się za tych naszych braci, którzy dzisiaj przyjmą strój duchowny. I módlcie się za całe nasze warszawsko-praskie seminarium, za tych, którzy przygotowują się, by być kapłanami i służyć w naszym lokalnym warszawsko-praskim kościele. Niech słowa Chrystusa realizują się na co dzień, realizują się zawsze, by nigdy nie brakło tych, którzy mają iść i służyć na niwie Pańskiej. Amen.